No, to już nie są aluzje, to już nie są aluzje, to po prostu są wyroki śmierci cywilnej wydawane na mnie, zresztą po raz kolejny, nie po raz pierwszy, ale trzeba powiedzieć, że, że rzeczywiście chyba, chyba została przekroczona jakaś kolejna granica. Po Marszu Niepodległości, w którym uczestniczyłem pod szyldem, pod, pod sztandarem Pobudki. Wiecie Państwo, Pobudka, Kościół, szkoła, strzelnica, mennica, Marsz Niepodległości w tym roku pod hasłem My chcemy Boga. No to właśnie w tym gronie pobudkowym kilkakrotnie intonowaliśmy tę pieśń na Marszu Niepodległości. I otóż później bezpośrednio po tym wydarzeniu czytam o sobie, że, że jestem groźnym rasistą i antysemitą do likwidacji. Do likwidacji, do eliminacji z życia publicznego, bo taki jest sens niedwuznacznie wyłaniający się z takich publicznych wezwań, które wychodzą z, ze strony osoby dzisiaj bardzo celebrowanej w mediach głównego ścieku warszawskiego. Pan, którego imię nigdy nie mamy pewności, jak powinno być wymawiane. W każdym razie w polskim druku, w polskim druku on się nazywa Jonny Daniels, tak? Więc nie wiem, czy Johnny, czy Jony, czy, czy inaczej. Pan Daniels, który przedstawia się dzisiaj, cytuję, jako dumny Żyd z Polski, dumny Żyd polskiego pochodzenia, urodzony na Wyspie Brytyjskiej, przeszkolony przez armię państwa położonego w Palestynie. Jak czytam, dosłużył się tam stopnia starszego sierżanta sztabowego. Otóż pan Daniels, rzucony na nasz odcinek parę lat temu, no bo rozumiecie Państwo, pan ambasador Szewach Weiss już ma swoje lata i, i ktoś go tutaj musi zastąpić. Otóż pan Daniels wzywa do tego, żeby władze Rzeczypospolitej coś ze mną zrobiły. Występuje w w, tam w doborowym towarzystwie, bo wymieniona jest nazwa obozu narodowo-radykalnego i moje, moja skromna osoba z nazwiska. Cóż by to miało znaczyć? Pan Daniels, pan Daniels pisze w mediach internetowych, pisze, to nie dosyć, że, że nie finansuje, finansuje takich osób strasznych jak ja, że nie finansuje rząd, że nie finansuje władza, a więc sprawdził to tak istotnie rzeczywiście w ramach dobrej zmiany nie, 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 nie jestem podłączony do żadnego, żadnego obiegu centralnego, a zatem to już nie dosyć, że nie finansuje go rząd, potrzebne są dalej idące kroki. No i to już brzmi groźnie, bo przecież pan Daniels jako, jako żołnierz, jako żołnierz państwa położonego w Palestynie reprezentuje reżim, który ostentacyjnie i bez wahania sięgał po środki także pozaprawne, aby rozprawiać się z ludźmi wskazanymi przez siebie arbitralnie jako, jako przeznaczeni do eliminacji. Więc na razie to jest wyrok śmierci cywilnej, który, który proklamowano, który wydano na mnie. Chwała Bogu, no właśnie jeszcze, jeszcze chodzę, jeszcze gadam, jeszcze mój film <laughs> ludzie oglądają, jeszcze możemy rozmawiać tutaj. Bardzo dziękuję, ale bardzo jestem ciekaw, jakie będą tego reperkusje, bo przecież możni przyjaciele i protektorzy na naszym gruncie pana Danielsa, chociaż zawahałem się, może, może to raczej oni są jego protegowanymi, prawda? <laughs> Piastują dzisiaj najwyższe urzędy, zajmują pierwsze miejsca w państwie. No i jeśli do tej pory wszystkie życzenia pana Danielsa były odczytywane jako rozkaz i, i osoby pierwsze, drugie i trzecie w państwie bez wahania realizowały rozmaite wyrażane przez niego życzenia, to, to cóż wobec tego mnie czeka? Zobaczymy. Korzystając z tej okazji, chciałbym tylko podyktować to do protokołu, że, że jakiekolwiek komplikacje miałyby nastąpić w moim życiu, albo gdyby, nie daj Boże, jakieś nieprzyjemne przygody miały spotykać moich bliskich w najbliższych, w najbliższych latach, to Cóż, myślę, że będzie uzasadnione stawianie hipotezy badawczej o, o związku, o związku takich ewentualnych przygód, perturbacji z wyrokami wydawanymi na mnie przez osobników w rodzaju pana Danielsa, bo to nie tylko pan Daniels, ja, ja także załapałem się na taki roczny almanach antysemityzmu. Wiecie Państwo, wydają organizacje diaspory żydowskiej, wydają takie roczne przeglądy oparte na doniesieniach, które w poszczególnych krajach są opracowywane przez takich tubylczych Volksdeutschów, kolaborantów, którzy, którzy właśnie oskarżycielskim palcem wskazują straszliwe przypadki myślozbrodni. I otóż ja się załapałem na taki almanach wydawany pod auspicjami pana Moshe Kantora, prezesa Europejskiego Kongresu Żydowskiego, rocznik dwa tysiące szesnasty, właśnie w tym roku opublikowany. I tam, proszę sobie wyobrazić, zarobiłem sobie, zasłużyłem na to, żeby tam figurować poprzez udział w kampanii politycznej roku dwa tysiące piętnastego. W tym roczniku pisze się o mnie, jakobym występował pod hasłami, cytuję, jawnie antysemickimi, z programem jawnie antysemickim, uwaga, antydemokratycznym w nawiasie monarchicznym. Prawda? Strzeżcie się więc monarchiści, strzeżcie się wszyscy, którzy nie podzielacie entuzjazmu dla jedynie słusznych projektów demokratycznych, bo może się okazać, że jesteście, że jesteście groźnymi antysemitami. Żarty, żarty, ale, ale jeszcze raz powtórzę, państwo żydowskie i diaspora żydowska wielokrotnie wręcz afiszowały się, afiszowały się z, z tym, z jaką bezwzględnością egzekwują tak wyroki śmierci, co najmniej cywilnej, na osoby sobie przez siebie wskazane. No bo zawsze, prawda, zachodzi ta wątpliwość co do definicji, co do, co do objaśnienia pola znaczeniowego. Czy, czy antysemitą jest ktoś, kto nie lubi Żydów, czy może raczej prędzej antysemitą jest ktoś, kogo nie lubią Żydzi.
I dopóki ta wątpliwość nie zostanie w sposób rzetelny rozjaśniona, no to, to każdy, każdy z nas, każdy z was, szanowni państwo, może, może któregoś pięknego dnia odnaleźć swoje nazwisko, czy to na stronach internetowych prowadzonych przez starszych sierżantów sztabowych armii państwa położonego w Palestynie, czy to w rocznikach antysemityzmu redagowanych przez, przez, przez zawodowych łowców antysemitów. Strzeżmy się.